He done tore him up, right in two, ripped him apart like a rag doll.
Powiedz, co widziałeś.
These two guys, the dead guy and the other, and well, they showed up. I've been living here, so I hid. I thought maybe they was owners or, or cops come to clean the place out.
Kim był ten drugi koleś?
The dead feller called him Muddy.
Feller. Kontynuuj.
Oh, they was waiting on someone. They was going to do some kind of job, they were saying. But the person they was meeting, well, he was late. So the one guy leaves to find the phone and call him, and the, and the dead guy stayed. Well, that's when the killer, that's when he showed up.
Jak to pojawił się?
One second he wasn't there, and then he was. Like out of the shadows he come up. Scared the shit out of the dead guy. I'd like to scream, but I couldn't breathe.
Co się potem stało?
Oh, that killer, he grew these claws. I swear it, I saw it. The dead guy went white like he seen the devil, and then the killer grabbed him round the neck and lifted him up and started cursing at the guy.
Co powiedział?
Oh, I couldn't hear too good. Something about revenge for what he did or what they did. The, the killer made sure the dead guy knew who he was and then ripped him open. Just tore him apart. He did it real slow and made the guy scream.
Jeśli komuś powiesz tę historię, to cię po prostu zamkną na zawsze. Musisz odejść.
Okay, okay, I will. I don't want to never think about that again.
U, stary. Czyli mamy teraz pewność, że to jest wampir. Ale jest jeszcze jedna ofiara. Ponieważ, ponieważ ten drugi się nie pokazał. Lucky Star Room. Hmm. Następna wskazówka. Ciekawe, o co chodzi. <laughs> Dobra, ale teraz wykonajmy tego nosiciela plagi. Akurat to jest obok. Świetnie. Jeszcze jeden punkcik i będziemy mieli do perswazji. Niewidzialna ściana? A, nie, okej. Szybciej, paniusiu, szybciej. Tak, jak pamiętacie, wcześniej się pytaliśmy o Tin Can Billa.
Ah, no, please, the monster. Don't take me away again. I, I don't want to go away to the bad place.
O czym ty gadasz?
Oh, God, you're Even more horrible than I remember. Can't look at your face. Those eyes. Please, just leave me alone.
Czy ty jesteś Tin Can Bill?
You know who I am. <coughs> You took me to the bad place. Smelled so bad. No. <coughs> Not into the sewers again.
Jakie kanały? Uspokój się, nie jestem tym, za kogo mnie bierzesz.
Sewers. Just round the corner. Bad place. Oh, God. <coughs> Art. Can't breathe.
Czekaj, Bill, sprowadzę pomoc. Nie martw się, Bill. Ktoś za to zapłaci. Czyli grasuje tu inny Nosferatu. Przynajmniej tak można przypuszczać. Nie ma co się rozglądać. Rany. Słyszałem coś. Bardzo ważny zapis.
Found your way down here, did you? Following the smell of entrails and rotting flesh. Looking for a free meal, little bloodsucker. There's meat galore in my kingdom.
Kim jesteś do cholery?
Brother Kanker, they call me. High Lord in the diseased halls of the dead. Look around you. The blood, the bloated bodies, the maggot-ridden mortal shells. These are the signs, the coming of a new age.
Brat Kanker? Mówisz, że jesteś z Bractwa Dziewiątego Kręgu.
The Brotherhood of the Ninth Circle. The darkest dawn is on Almost upon us. Come, join us in these last nights, spreading our disease upon the earth, sharing this unholy communion with our human herd.
Nie wyglądasz na najzdrowszego. Czemu żywisz się bezdomnymi?
They are the weak, sick, hopeless. I bring them a new purpose. They are the vessels of darkness, carrying the diseased truth in their veins.
A, rozumiem. Straciłeś kompletnie rozum.
The doors have been opened, the seals broken, and the final steps into the abyss, the terrible mysteries of the ninth circle.
Nie wiem, o czym gadasz, ale nasłuchałem się już.
Come, join the disciples who have gathered here, floating in their own putrescence. I will show you the mysteries of our brotherhood as I feed on your flesh!
Dawaj, pokaż, co potrafisz, bracie. Plague Bearer Clue. Wow. To się zwaliło z grafiką. Wow. O, okej, już. Wiecie, co jest najdziwniejsze? Nie wiem, czy to już mówiłem, ale gdy się ma mniej y, humanity, to znaczy nie najdziwniejsze, fajne właśnie, bo kiedy grałem, y, nie ostatnio, tylko kiedyś i miałem bardzo mały humanity, czyli człowieczeństwo, to mogłem się, jakoś się z nim dogadywałem bardziej, znaczy on i tak chciał mnie zabić, ale miałem kwestię dialogową coś, kiedy Nosferatu mówił, nasz bohater, że myślał, że już się zakumplują i że będą razem. Czyli kwestie dialogowe się różnią, nie, nie tylko odnośnie co do wow, co do klanu i płci, ale również człowieczeństwa. Bardzo ciekawe. A i również też do, do, do tego, co robimy. Bo normalny wampir, znaczy normalny, nie Nosferatu, mógłby zyskać yy, no, robotę od Venus, mówiąc jej po prostu, że to on rozwalił magazyn.
Ale tak tylko nawijam trochę tak bardziej o tych technicznych stronach gry. Ale trzeba przyznać, że jak na grę z tamtych czasów, w ogóle na te czasy po prostu bije na głowę niektóre R P G, bo naprawdę to jest coś niesamowitego, kwestie dialogowe. Chociaż to nie jest jedyna świetna rzecz w tej grze, ale jednak bije na głowę ta gra niektóre R P G w dziś-, dzisiejszych czasach. Wiecie co? Nie będę marnował czasu. Wydaje mi się... A teraz musimy iść do last round. Wydaje mi się właśnie, że te bractwo dziewiątego kręgu próbowało zarazić rasę ludzką, żeby zacho- wszyscy zachorowali po prostu i, i poumierali. Tak ja odbieram przynajmniej ich intencje. Chociaż jeszcze tej misji nie zakończyliśmy. Hej, Damsel!
Ugh, can't.
Czy kojarzysz ten symbol?
Yeah, I've seen this. Pretty sure I've seen it around here somewhere. One of the buildings, I think.
Dobra, rozejrzę się. Pokazaliśmy właśnie jej tę plakietkę, tę karteczkę, którą znaleźliśmy na podłodze. O, bezdomny zniknął. Dobra, mam już punkty. Hmm. Niech będzie. Finance. No nie. Chodzi o handel. Dobra, nieważne. Teraz będzie trudna walka. Czy to aby ten symbol? Cześć!
What's up, brother? You enlightened?
Tak.
I see. Welcome to the Brotherhood.
Nawet nie będę go wysłuchiwał. Dobra.
Oh, oh my God. You're b- Brother Kanker, uh, aren't you? I've heard about. I mean, uh, uh, sorry. Um, gr- greetings, brother.
A, mam to cały czas po prostu. Wszyscy mnie mylą z tym kankerem. Jestem po prostu zwykłym członkiem klan, y, kultu. Tak jak ty.
You're n- new to the Brotherhood, huh? Just got enlightened. I... I've been here a few days. <laughs> When the bishop wants to see you, you'll be summoned. And then you go up these, um, these stairs up to the, the t- temple.
Świątynia? Co tam się dzieje?
I, I don't know. I mean, I, I hear things, but, but I haven't been summoned. I had a friend snuck up there a few days ago, said she saw things, bad, bad things.
To po co tam łazicie?
Yeah.
Co? Co ona tam widziała?
Mm, blood. She said, um, b- b- blood everywhere. She, um, she saw a few of the summoned. To tried to, uh, oh, to talk to them, but they just, just stared at her with these, um, these whoa blank looks, you know. No, one of them, uh, started reaching for her, and she, she ran away.
Mam na to określenie. Zombie. Wydajesz się przerażona.
Yeah, yeah. I know. The, the bishop said we have to shed our, um, our, uh, our earthly fears on our journey to the, to the ninth circle. But I'm, I'm scared to go upstairs. I, I just, uh, I just, I just wanna go home. You know, I wanna go home.
Spokojnie, nie martw się, już nie musisz się martwić bishopem. Bo ja się nim zajmę. <laughs> Nie tędy. Zepsułem... A! Zepsułem klimat. Nie. Jednak katana lepsza. Nie ma co z nimi walczyć, oni ciągle przybywają. A! Brain! Teraz nie wiem, czy ten przechodzić.